Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na bananową krówkę bez pieczenia. I jak zawsze wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do garnka wlałam siedemset pięćdziesiąt mililitrów mleka, wsypuję pół szklanki cukru, u mnie są szklanki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów i zawartość garnka zagotowuję. W kubeczku mam przygotowane dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, a teraz wsypuję trzy budynie śmietankowe bez cukru. Jeden budyń o wadze czterdzieści gramów. Wsypuję i mieszam tak, żeby rozpuścić proszek budyniowy w mleku. Dokładnie mieszamy, a następnie, gdy mleko z garnka nam się zagotowuje, wlewamy rozrobiony budyń, cały czas mieszając, gotujemy budyń, aż nam się zagotuje i zgęstnieje. Także gotujemy go przez kilka minut, ja cały czas mieszam, żeby w budyniu nie zrobiły się grudki. I po zagotowaniu wyłączam, zdejmuję z ognia, a następnie odstawiam do przestudzenia w temperaturze pokojowej. Mam przygotowane dwieście gramów masła. Mam masło w temperaturze pokojowej, ucieram je mikserem, a następnie dodaję po łyżce już schłodzonego budyniu. Chwilę miksuję i dodaję kolejną porcję budyniu i tak postępujemy, aż cały budyń połączy nam się z masłem i powstanie jednolita i gładka masa. Przygotowujemy blaszkę o wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów, wykładamy ją papierem do pieczenia, przygotowujemy sobie duże podwójne opakowanie herbatników. Wykładamy pierwszą warstwę herbatników, a następnie połowę przygotowanej masy budyniowej i rozprowadzamy je po ciastkach. Równomiernie wygładzam łyżką, a następnie przygotowujemy trzy banany pokrojone w plasterki. Banany dodatkowo warto skropić odrobiną soku z cytryny, one wtedy nie będą nam ciemniały w cieście i będą ładnie wyglądały. I lekko je dociskam, a następnie układam kolejną warstwę herbatników. Na herbatniki wykładam masę kajmakową. Ja przygotowaną mam tutaj już gotową puszkę masy kajmakowej i całą wykładam na herbatniki. Oczywiście też rozprowadzam i układam kolejną warstwę herbatników. Na herbatniki wykładamy pozostałą masę budyniową, czyli tą drugą połowę. Równomiernie rozsmarowujemy. Wykładam już ostatnią warstwę ciastek. Przygotowujemy czterysta mililitrów śmietanki kremówki. U mnie jest śmietanka trzydziestoprocentowa, ale bardzo dobrze się ubija. Można oczywiście użyć też śmietanki trzydziestosześcioprocentowej i w trakcie ubijania dodaję dwie łyżki cukru pudru. Ubijamy oczywiście na sztywno. Jeżeli chcecie jeszcze sztywniejszą, możecie użyć jakiegoś zagęstnika albo żelatyny do śmietanki. Ja już tutaj nie dodaję.
Tylko od razu rozprowadzam na ciastka. I na koniec przygotowałam jeszcze pięćdziesiąt gramów podprażonych płatków migdałów, podprażone na suchej patelni na rumiany kolor, a następnie wystarczy tylko ciasto włożyć do lodówki do schłodzenia i gotowe. Jak widzicie, przepis nie jest trudny, także spróbujcie i skomentujcie. Jak zawsze zapraszam do oglądania kolejnych moich materiałów. Dziękuję, pozdrawiam.